Dzień dobry, z tej strony Mat Szach i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Lionheart Legacy of the Crusader. Chciałem powiedzieć praktycznie dwa słowa naraz, więc troszeczkę dziwnie mi to wyszło. Dobra, nieważne, słuchajcie. Jest rano i jeżdżą mi motorami pod oknem. Aaaa! Nieważne. Dobra, słuchajcie, tu się idzie i zawsze w tej dzielnicy jest właśnie typek, który, jak widzicie, przybiega i hola amigo! To jest Benito Oprych, który chce nas obrabować z tego, co mamy. Tak w ogóle to jest misja od kogo? Od tych gości, templariuszy, żeby go załatwić i jego kolegów. U niego zawsze koledzy pojawiają się, jeżeli będziemy z nim walczyć, bo to właśnie chcę zrobić, to koledzy pojawiają się tutaj. Aha, komputer mi się przegrzewa, poczekajcie chwileczkę. Muszę włączyć wiatrak, żeby go chłodził. Jest ogólnie bardzo gorąco, jest maj i jest kurczę... Już tak no, ja mówię rano, ale to jest już tak południe praktycznie. Dla mnie, wiecie, rano jest troszeczkę później, dlatego że późno wstaję. I właśnie też późno chodzę spać, no nie? I tak, dobra, hola amigo, nie dziwne to miejsce na spacer. Bardzo zły to był pomysł, aby skręcać w moją alejkę. Normalna opłata, jaką pobieram za przejście tędy, to 50 sztuk złota. Na bok złodzieju, bo pożałujesz. Oczywiście możemy się też sprytem wymigać. Na pewno chcesz obrabować strażnika miejskiego, to jest kłamstwo. A ja mu dam na bok złodzieju, dlatego że chcę z nim walczyć. Jak widzicie, pojawili się tutaj ci bandyci wszyscy. Tutaj po czterech. O, to są zazwyczaj właśnie łucznicy. Z tej strony chyba też czterech, zaraz to zresztą sprawdzimy. Także praktycznie nie ma stąd możliwości ucieczki. No i musimy po prostu z nimi walczyć, żeby przeżyć. Troszeczkę może lagować, dlatego że teraz renderuję film, wiecie. Ten poprzedni właśnie z drugim odcinkiem. Ten odcinek już jest trzecim odcinkiem. Tak, tu też jest czterech gości. Dwóch już zabiłem, trzech zabiłem. Ten był czwarty. Okej. Jeszcze weźmie pieniążki od tego pana. Od tych panów oni mają więcej w sumie niż ten główny bandzior, to jest dziwne. Ale to nic. Tutaj jest chata jakaś. Za pierwszym razem mi się ją w sumie udało otworzyć. Bardzo fajnie. Tutaj zawsze jest pies. Ten pies zawsze tutaj jest, naprawdę. Dam sobie D, dlatego że z tego co wiem, tutaj są jakieś ukryte skarby gdzieś w podłodze. Na szafce nie trzeba znajdować żadnych skarbów. Tam już jest po prostu automatycznie, jeżeli naciśniemy, to zdobywamy miksturę. Tutaj znalazłem skarb. Kasiura jest, jest dobrze. Skrzyni pewnie nie otworzę. Oczywiście, że nie. Za słabe mam umiejętności, jeżeli chodzi o otwieranie skrzyń.
Natomiast lepsze mam, jeżeli chodzi o magię i walkę. Tak, tutaj jest kazanie. Wszyscy są za inkwizytorem, a jeden pan, ten Sylwan właśnie, który teraz mówi, jest przeciwny i sprzeciwia się w ogóle całej inkwizycji i tak dalej. No i tam wiecie, inkwizytor swoje gadki stałe gada, a ten pan dostał łomot od templariusza, którym jest Sir George. Sir George skopał temu biednemu Sylwanowi, który nazywa się Bartolomeo chyba na polski, czy jakoś tak. Na co się gapisz, co? Jesteś tym strażnikiem, który mnie zdzielił, czy też po prostu przychodzisz się ze mnie naśmiewać? Co się wydarzyło podczas tego kazania? Może tak, kim jesteś? Możesz mi mówić Bartolomé. Nie wiem, jak to się czyta takie S z ogonkiem na górze, nie mam pojęcia. Jestem tym, co inkwizycja nazywa skażonym obywatelem. Teraz noszę na głowie ten węzeł, który przypomina mi o moim miejscu w społeczeństwie. Obawiam się, że to, co spotkało mojego brata, ma stać się udziałem nas wszystkich. Co się stało z twoim bratem w takim razie? Wczoraj zabrali go do swoich ciemnych lochów mojego brata Renaldo. Bez procesu, bez dowodów, bez oskarżenia. Po prostu go zabrali. Próbowałem ich powstrzymać, ale strażnicy trzymali mnie pod bronią. Boję się, że on długo nie wytrzyma w tych strasznych lochach. Mogę ci pomóc uratować twojego brata. Wejdziesz do lochów i zaryzykujesz swe życie dla istoty skażonej dla mojego brata? Tak, powiedz mi, gdzie jest przetrzymywany. Zabrali mojego brata gdzieś na najniższe poziomy lochów Inkwizycji. Musisz się przedostać przez strażników i okropieństwa czające się w tych podziemiach. Jeśli uda ci się go znaleźć, niech wypije miksturę. Jej magia uwolni go z oków. Znajdę go. Dostaliśmy teraz miksturę, jak słyszeliście. To jest oto taka dziwna mikstura. Właściwie jej nie można ani sprzedać, ani nic innego z nią zrobić, tylko dać właśnie temu bratu. Jest kilka takich przedmiotów misji, które właśnie nam zalegają czasem w ekwipunku, jeżeli ich nie wykonujemy. I nic nie można z nimi zrobić. Dobra, miksturę mamy, także wrócimy do tego gościa ogólnie, jak już będziemy mieli cały sprzęcior, wszystko co trzeba nam do tego, żeby już po prostu żeby z nim porozmawiać, jak już wykonamy misję, tak? Dobra, teraz tu jest Cortez i Shylock.
Por favor, you cannot seize my ship, Shylock.
Shylock, nie możesz przyjąć mojego statku.
No one in the world would agree that what you say is fair.
Nikt nie uzna, że masz rację.
Well, why don't we ask this eavesdropper, you there?
Cóż, czemu nie mielibyśmy spotkać kogoś, kto nam się przysłuchuje?
Perhaps you could settle our quarrel.
Czemu nie mielibyśmy spytać kogoś, kto nam się przysłuchuje? Ty tam, może potrafisz rozsądzić nasz spór.
Tak, zgadzam się, aby ta osoba rozstrzygnęła nasz spór.
Yes, I would agree to let this one settle our dispute. What say you, stranger?
Co ty na to? O co się sprzeczacie?
A year ago, this wretch borrowed 10,000 gold from me to fund an expedition to the New World.
Rok temu ten nędznik pożyczył ode mnie 10 000 sztuk złota, aby sfinansować wyprawę do Nowego Świata.
He promised gold, slaves, and other riches, and he returned only one of the three ships he set out with, one arm and not 1 ounce of gold.
Obiecywał złoto, niewolników i inne bogactwa. No i wrócił z jednym z trzech statków, które wyruszyły jedną ręką i bez choćby jednej uncji złota.
Now he asks for more money for another expedition.
A teraz prosi o pieniądze na kolejną wyprawę. Powinienem zająć jego ostatni statek na pokrycie strat.
I should be able to seize his last The expedition has cost me a great deal already.
Cortez unosi
Shylock knew the risks when he invested in the expedition.
kikut swojej lewej ręki. Wyprawa już drogo mnie kosztowała.
I have offered to recover his losses if he would fund another expedition.
Shylock wiedział o ryzyku, gdy w nią inwestował.
Now, what do you say, stranger?
Zaproponowałem, że pokryję jego straty, jeśli sfinansuje kolejną wyprawę. I co ty na to, wędrowcze? Mogę się teraz stawić po stronie albo Corteza, czyli tego pana, z którym tutaj teraz też gadamy, albo Shylocka, tego tutaj. Ja jestem za Cortezem, dlatego że Cortez przyniesie nam, znaczy jedni i drudzy przynoszą nam odpowiednie jakieś tam profity co do naszego wzbogacenia się, ale ja wolę Corteza, dlatego że to jest ogólnie ciekawsze troszeczkę.
I will not forget this slight, stranger.
To jest tak typ jak wygląda Shylock.
And Cortez, I never want to see your pathetic face as long as I live.
Nigdy ci nie zapomnę tego afrontu. A co do ciebie, Cortezie, nie chcę nigdy więcej widzieć twojej żałosnej gęby.
It is certainly my good fortune that you arrived when you did.
Mam szczęście, że los zesłał mi cię akurat w takim momencie.
That man with serpents seemed trustworthy.
Wolałbym zaufać wężowi niż temu człowiekowi.
Oh, allow me to properly introduce myself.
Pozwól, że się właściwie przedstawię.
I am Hernan Cortez, a former conquistador for España and explorer of the New World.
Jestem Hernan Cortez, dawny konkwistador Hiszpanii oraz odkrywca Nowego Świata. Ja tu teraz będę klikał, tak w ogóle troszeczkę bez sensu. Znaczy bez sensu, ja ogólnie wiem, jak tam dostać się do misji.
Unlike the soldiers, now I am heavily indebted, and I fear that no lender will give.
Jak mógłbyś spłacić swoje długi.
During the return voyage, I thought I have spent many weeks studying every detail.
Tam gościu nam opowiada ogólnie o... Znaczy ogólnie możecie sobie przeczytać, o czym on opowiada, bo ja nie chcę mówić jakichś głupot.
There is a reason it and with the loss of... I appreciate... Gracias.
Chodzi ogólnie o to, żeby odzyskać rękę, tak? Wtedy wyruszymy z nim na jakąś tam wyprawę, bo on zna jaskinię, w której jest przechowywany skarb. Jest dosyć, dosyć drogi skarb w jaskini i musimy po prostu mu załatwić rękę, żeby dobrze funkcjonował i żeby mógł w ogóle na tę wyprawę wyruszyć, żeby mógł walczyć i tak dalej. Dlatego idziemy też do Da Vinciego. Nie wiem, czy to w sumie dobrze robię. Przekręć korbę. Tak, możemy porozmawiać oczywiście z pianinem, bo to jest wiola organista. Da Vinci ma takie fajne, to jest dzierżyciel w ogóle. Taki mag, który jest przez inkwizycję nękany troszeczkę. I u niego możemy po prostu... On ma różne sprzęty, które zaklina, te sprzęty same jakby działają, mówią. Taki po prostu dom pełen maszyn, które mają swój własny charakter, własny głos, mogą mówić, wszystko, wszystko fajnie, ładnie, ślicznie, pięknie, romantycznie. I teraz tak. Wiola organista, dziękuję za nastrojenie mnie. Czułam się trochę płaska.
Potrafisz mówić? Mój głos słyszą ci, którzy chcą tworzyć i komponować. Jestem muzą, duchem artystycznej ekspresji. Kiedy Leonardo tworzył wiolę organistę, przylgnęłam do niej tak, jak pszczoły lgną do miodu, zwabiona słodkością tego cudownego instrumentu. Czyli to jest właściwie duch, który przylgnął do instrumentu i teraz mówi do nas. Proszę, skomponuj utwór, wydobądź poezję ze swej duszy i rozpal ognie tworzenia. Tak więc chcę skomponować utwór wiolo organisto, czy organistko, nie wiem jak to tam odmienić. O co za szczęście! Nie mogę się doczekać chwili, kiedy usłyszę tę twą melodię. Ja wiem, że na wioli na tym pianinie, to będę nazywał po prostu pianinem, bo nie wiem jak to odmieniać cholerstwo. Trzeba skomponować utwór ogólnie z tych liter, tak jak tutaj jest na tym koniku. Jeżeli odkurzymy tego konika, ja tego nie będę robił, bo o tym już wiem, to wtedy tam jest napisane Cecca. Od Cecca, to jest prezent dla Da Vinciego, chyba od Ceccy. Więc ja napiszę sobie tutaj na wioli organiście, na klawiszach C, E, C, C, A. Organy drżą lekko, a klawisze delikatnie świecą. I przenosi nas w inny wymiar. Jeżeli robicie misję dla dzierżycieli, to to jest właśnie rozwiązanie problemu, kiedy szukacie różdżki dla dzierżycieli. Tutaj można ją znaleźć właśnie w tym innym wymiarze. To jest taki wymiar Da Vinciego, w którym on trzyma swoje machiny dziwne. I tutaj w tej skrzyni nawet nie trzeba jej otwierać, znaczy nie trzeba jej tam jakoś kombinować niczego z zamkiem. I po prostu jest ta skrzynka, która dodaje nam plus 2 do wszystkiego w gałęzi magii umysłu. Dlatego ja już mam 7 praktycznie, bo już kilka razy to zebrałem. To, co teraz widzicie, to jest czołg. To jest prototyp czołgu. Da Vinci naprawdę w realu takie coś wymyślił. Nie wiem, czy to skonstruował jako tako, ale na pewno to wymyślił. Widzicie, tu ma działa na przykład na dole. Jedno działo, drugie, trzecie. Praktycznie ten czołg był, można powiedzieć, przynajmniej moim zdaniem, lepszy niż te dzisiejsze. Myślę, że to ma sens. To jest taki jakby UFO, jak nie wiem, czy zauważyliście. Więc myślę, że kiedyś jeszcze takie czołgi będą ludzie robili, lepsze niż teraz są. Dlatego, że te dzisiejsze czołgi muszą się obrócić, żeby jechać w jakąś stronę. Ten czołg nie musiał się obracać. On mógł po prostu od razu strzelać. Tam siedzieli w środku ludzie i strzelali w różne strony. Oczywiście ten pancerz nie był zbyt dobry, dlatego że to z desek, więc jak coś wam walnęło... Znaczy no w sumie wtedy nie było nic lepszego niż jakieś tam bronie typu miecz, łuk, ewentualnie może jakaś broń palna, ale to dopiero wchodziło. Więc można było dostać kulkę przez deski, no ale to tak jakbyście siedzieli za jakąś ścianą z desek, więc to tak rozumiecie.
Bravissimo!
Bravissimo!
A moving performance on the viola organista, I should say.
Co za wzruszające wykonanie na wiolę organistę. No nie mów, że to się tak odmienia.
I know
You are extremely clever, but I suppose I should watch you a bit more closely, eh?
Wiem, że zdolna z ciebie bestia, ale muszę ci się przyjrzeć trochę bliżej, co?
<laughs> You might as well look around and pry into my secrets.
Hehehehe. Możesz równie dobrze rozglądać się i wtykać nos w moje tajemnice.
Try not to break my siege engine.
Postaraj się, proszę, nie uszkodzić mojej maszyny oblężniczej.
That one is particularly dangerous.
Akurat ten egzemplarz jest wyjątkowo niebezpieczny. No, bo to jest właśnie, to nie jest czołg po prostu, że tam ktoś siedzi w środku i tyle. Tylko to jest kolejna maszyna Da Vinci'ego, która ma swój własny charakter. No i dlatego, że jest wyposażona w tyle dział i tego wszystkiego, to jest po prostu niebezpieczna. Nawet z nią nie będę rozmawiał, albo zaraz zresztą pogadamy. Zobaczymy. O, fajnie, otworzymy skrzynię za drugim razem, mi się udało. Zdobyłem dzięki temu buty. Buty dźwigania ładunków. Postać nosząca te buty może dźwigać dodatkowe 50 punktów wyposażenia, nie tracąc nic na szybkości. Tak więc zobaczmy, co tutaj też jest. Wynalazek Leonardo Da Vinci. Ciężkie koła i osłonięte wieżyczki jednoznacznie wskazują na przeznaczenie tego pojazdu. Ten wóz oblężniczy sprawia wrażenie, że gdy zostanie ukończony, będzie w stanie wyrządzić poważne uszkodzenia swoim celom. To znaczy, że to jeszcze nie jest skończone ogólnie. Być może do tego też nie ma ducha i nie możemy z nim porozmawiać. Ciekawi mnie też to jest, kurczę, jakieś w ogóle dziwactwo. O właśnie, kliknijmy na to. To jest też wynalazek. To narzędzie jest chyba groźną machiną wojenną uzbrojoną w ostre, obracające się ostrza i przeznaczoną do zmagań z wojskami lądowymi. Jej budowa nie została jednak ukończona i wygląda na to, że machina nie działa. Czyli tutaj są tak jakby prototypy. Tutaj wygląda to na katapultę. To wygląda na czołg. To wygląda na w ogóle coś, czego nie ogarniam. Moim zdaniem to powinno być chyba... To działa chyba tak, że z przodu są jakieś dwa małe kółka. Z tyłu są dwa duże. Ludzie, którzy to pchają, mają pewien dystans od przeciwników, którzy są tutaj z przodu. I jeśli idą, to to się kręci, te ostrza się kręcą i po prostu wrogowie mają na to wejść i zostać pocięci. A ci tutaj, którzy pchają z tyłu tą machinę, obracają ją w lewo albo w prawo na zmianę, żeby po prostu kierować tym ostrzem i ciąć ewentualnych oponentów, którzy napierają z przodu. Tak to chyba właśnie wygląda. Okej, ja już Da Vinci stąd teraz wychodzę, bo wiem, że sobie tego mnie już tutaj nie życzysz, więc wyjdźmy stąd. Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że są książki. Dzięki zdobyciu kilku książek, jak zdobędziemy kilka książek właśnie, to wtedy możemy zdobyć profit. Tutaj widzicie, zdobyłem teraz historię smoków. Musi tych książek być naprawdę kilka, to nie może być jedna książka. Historia smoków, kroniki opowiadające o powstaniu i upadku smoczego rodzaju. Także ciekawa rzecz. Co ja tu jeszcze? Aha, odkurzę tą jeszcze ten koń zabawka. Na stole stoi zakurzona zabawka, konik. Odkurz zabawkę.
Po odkurzeniu zabawki widzisz, że na jej podstawie znajduje się napis dla Cecca, mojego dziecięcego rumaka. Okej, to teraz tak. Tu jest jeszcze jedna maszyna, z którą możemy pogadać, ale ja najpierw chcę wziąć dwie misje od Signora Leo.
So good to see that you found my workshop. Per favore, be careful in this place. There are many gears and moving parts, so many delicate machines.
Signor Leo, miło cię powitać w mojej pracowni. Per favor, uważaj co robisz. Tutaj jest wiele przekładni i ruchomych części, tyle delikatnych maszyn. Cortez powiedział, że pracujesz nad mechaniczną ręką dla niego. Jak ci idzie? Ten Cortez poprosił mnie o to parę miesięcy temu.
Yes, Cortez approached me about this a few months ago. It just so happens that I have finished the design for a mechanical arm, and I gave it to Eduardo the blacksmith.
Tak się złożyło, że ukończyłem projekt mechanicznej ręki i dałem go kowalowi Eduardo, czyli Edkowi.
However, he will need a supply of red iron in order to complete it.
Jednak, by go zrealizować, kowal potrzebuje dostawy czerwonej rudy.
Bring the red iron to the blacksmith, and he will make the arm for Cortez.
Zanieś Eduardo czerwoną rudę, a on zrobi rękę dla Corteza.
Anything else?
Coś jeszcze? Tak. Mam jeszcze parę pytań. Chodzi mi o twoje wynalazki.
See, my friend, my machines are my tools.
Czy twoje maszyny mają rozum?
To make the machines run, I infused them.
Opowiedz mi o swoim najnowszym wynalazku.
I purchased the Chinese crossbow design from Wang Choi that allows for rapid, repeating fire.
Wang Choi sprzedał mi plany chińskiej kuszy, która może oddawać szybkie, powtarzające się strzały.
Of course, I made some improvements on the design, but I will need help to complete it.
Udało mi się nanieść parę poprawek, ale będę potrzebował pomocy w jej ukończeniu. Pomogę ci ukończyć kuszę.
Perfecto! To complete the design, I'll need help gathering some of the final components.
Perfekto, aby ukończyć projekt, będę potrzebował pomocy w zebraniu niektórych elementów końcowych. Niestety maszyna parowa musi zrobić kilka specjalnych przekładni, ale nie chce nawet ze mną rozmawiać.
Unfortunately, I need the steam engine to create some special gears. But it isn't speaking with me.
Może ty spróbujesz przekonać ją, aby nam pomogła.
Perhaps you could convince it to help.
Przekonam maszynę parową do zrobienia przekładni, aby zrobiła przekładnię. Więc tak. To jest maszyna parowa, klikamy na nią. Ona tam głośno syczy, sapie, dzikie węże. Wciskamy ten guziczek, żółty przycisk. Pierwszy, maszyna syczy ze złością. Chyba nie jest zadowolona z tego, że ktoś dotyka jej tego przycisku. No i pociągamy za dźwignię. Nie naciskajcie tego drugiego przycisku. Pociągasz za dźwignię i maszyna zaczyna gwałtownie syczeć. Och, co znowu? Starzec wciągnął cię w to wszystko, co? Da Vinci prosił mnie o zebranie od ciebie przekładni. A więc boi się mnie i dlatego przysłał tutaj swego ucznia. No i dobrze, zrobię to przekładnię, jeśli dostarczysz mi magiczną miksturę jakąkolwiek. Stworzę wtedy magiczną parę, która jest ostatnią rzeczą potrzebną mi do zrobienia przekładni dla tego starca. Czy o taką miksturę ci chodzi? To jest jakakolwiek mikstura. Maszyna powiedziała, że tak, że to jest to, może być i po prostu zrobiła nam przekładnię. Małe przekładnie potrzebne Da Vinci do stworzenia specjalnej kuszy.
Dobra, więc porozmawiajmy z nim.
Always a pleasure to see you, my friend.
To przyjemność cię ujrzeć.
What can I do for you?
Jak mogę ci pomóc? Mam przekładnię do kuszy.
Well done.
Dobra robota. Gościu nam teraz wysyła nas teraz do dzielnicy świątynnej. Tam w obserwatorium mamy zdobyć soczewki. Niestety, żeby to zrobić, będę potrzebował... Chcę w ogóle przy okazji zdobyć rudę z dzielnicy port... Jakiej? A jeśli tego nie zrobię, tak, bo on tutaj nam mówi, że jesteśmy, że śmierdzimy demonem, czy coś takiego. Jest do nas po prostu wrogo nastawiony. I tyle. I słuchajcie, teraz tak, tu jest jeszcze gość, który ma klejnot. A ja będę się starał odnośnie tego, co przedtem mówiłem, znaleźć, znaczy dostać się właśnie do dzielnicy świątynnej poprzez kanały z dzielnicy portowej, bo można tak oczywiście. Znaleźć rudę też, bym chciał. I jeżeli będę inkwizytorem, to jestem przeciwny nie złodziejom, tylko żebrakom. Żebracy są spaczeni, jakąś tam chorobę mają, coś jakby zamieniają się w szczury, ale to wszystko za chwilę zobaczycie. Teraz gadamy z Gomezem. Z Gotikiem mi się kojarzy, ale ten gościu wygląda dosyć żałośnie, jak na Gomeza. Hej ty, czy jesteś ze strażnikiem? Mogę go okłamać oczywiście, że tak, jestem, wtedy gościu mnie da spokój, nie zaatakuje mnie. Ale ja oczywiście chcę z nim walczyć, bo doświadczenie. Nie, nie jestem, o co chodzi? No cóż, straż chyba za bardzo mnie nie lubi. Powiedzmy, że wszedłem w posiadanie tego wspaniałego klejnotu. Jestem pewien, że u właściwego kupca można u niego dostać co najmniej 150 sztuk złota. Ja odstąpię ci go za specjalną cenę 100. Co ty na to? Mogę z nimi handlować. Właśnie taki symbol to jest... Te dwie strzałki to jest wymiana, że jedna rzecz idzie do kogoś, druga rzecz idzie do kogoś, więc tak strzałki wyglądają. To jest korzystniejsze właśnie, jeżeli mam takie coś, to możemy się oczywiście zgodzić, tu nie ma żadnej opcji, więc to jest... Za 100 monet to jest dosyć drogo. Zastanowię się nad tym, albo mogę mu zapłacić 80 sztuk złota. Oczywiście mogę też go zaatakować, dlatego że tu jest miecz. Złodziej, doniosę na ciebie strażnikom. Nie zrobisz tego. No i jak go zabijamy, to wypada nie dość, że miecz, to jeszcze tutaj jest takie coś zielonego. Ta zielona rzecz to jest oczywiście klejnot, który później wykorzystamy, tak to wygląda. Klejnot, drogocenny kamień przycięty przez mistrza rzemieślnika. No i dobra, o to mi chodziło właśnie. Później to będzie potrzebne do wykonania misji rycerzy Saladyna, czy czegoś takiego. Aiuodame! Pomocy! Pomóż mi proszę, co się stało? Mój brat Tomasz zginął w kanałach, nie przychodzi od kilku godzin. Proszę, pomóż mu, por favor. Nie martw się, znajdę twojego brata. Gracias, bardzo ci dziękuję. Proszę, pośpiesz się, jeśli możesz. Obawiam się, że coś mu się stało. Tu są kanały, włazimy sobie do kanałów. Oczywiście jakbyśmy dalej poszli tam w prawo, to znaleźlibyśmy bandytę, który... Tu jest pułapka gdzieś zaraz. Nie wiem, czy ją znajdę, chyba nie. Dobra, w nosie tam i tak mi nie zabije ta pułapka. Tutaj teraz macie wojnę właśnie złodziei i żebraków. Dziwne, że mi życie nie rośnie w tym czasie, powinno. Ale to rozumiem, że podczas filmików nie rośnie. Tak, jakbyśmy poszli tam bardziej właśnie w dzielnicy portowej w prawo, to wtedy mielibyśmy bandytę, który by nas zaatakował. Teraz gada z nami żebrak, jak widzieliście, on się dopiero przemienił w człowieka, bo był jakimś tam szczurołakiem czy czymś takim. Żebrak. Mów szybko, czy jesteś tutaj, by pomóc tym mordercom złodziejom, czy też jesteś po stronie żebraków? Ja dam, że tak, mogę określić w ogóle, że nie jestem ani po jednej stronie, ani po drugiej sprytem, bo mogę powiedzieć, że szukam jedynie przedmiotu, który wpadł mi do kanałów i nie mam ochoty z tobą rozmawiać. Ale ja oczywiście dam, że jestem po stronie złodziei, co spowoduje, że żebrak stanie się dla mnie wrogi. No, i tym sposobem nie żyje i wszyscy żebracy są przeciwni nam teraz. Czy ja mam coś w ogóle do sprzedania? Jakiś miecz mam, więc sprzedajmy sobie. Tutaj zawsze gościu się pojawia, jeżeli dochodzimy do końca tego molo, czy jak to tam nazwać. I tyle. To jest ta różdżka, którą zdobyliśmy, to kościane berło. Zaczarowane ciemne drewno, z którym związany jest duch. Noszenie tego berła podwyższa o 2 punkty umiejętności uroki związane z magią umysłu i magią plemienną. Włączenie tego berła do swojego ekwipunku może jednak wyzwalać u innych postaci negatywne relacje skierowane przeciwko tobie. Wykorzystana jako magiczna maczuga stanie się bronią jednoręczną zadającą obrażenia miażdżone od 2 do 8 plus 25. Czyli równie dobrze można tego używać jako broni jednoręcznej, czego ja niestety, albo stety, nie mam zamiaru robić. Słuchajcie, ja w tym odcinku się już troszeczkę nagadałem, chciałbym was zaprosić do następnego odcinka. W następnym odcinku będziemy czyścili tutaj te drzwi i też zabijali wszystkie szczurołaki, czy tam też żebraków, jak to woli. Także znaczy tak, jeszcze, bo zawsze zapominam o tym. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się na razie i cześć. Mam nadzieję, że wam się to podobało.